Cześć, tutaj pani Makajani. Witam Was w kolejnym odcinku. Sowa ze mną, zdrowa, nie była w szpitalu, nie potrzebowała. Pytam zatem naszą kulę, co będziemy dzisiaj robić? Turla się turla, kulo, kulo, co będziemy dzisiaj robić? O, pokazuje mi niezłe obrazki. A. Powiedziała, że nie mogę już tak krzyczeć, ponieważ zbliża się rok szkolny i powien- powinnam, i powinnam mówić spokojnie. Dziś więc odcinek spokojny. Ale o czym będziemy mówić?
Dziś wyprawka szkolna.
Jakże istotna rzecz przed pójściem do szkoły. Ja i moja sowa powiemy Wam, jak przetrwać trudne chwile na niezwykle nudnych lekcjach. Zaczniemy więc od tego, co zrobić, żeby pani nie zauważyła, że śpimy na jej lekcji. Przecież nie powiemy, że lekcja jest nudna. No właśnie. Zachęcam Was do kupienia em, takiego oto filcu. Co będziemy z tego robić? Tak jak powiedziałam, żeby nasza pani na nudnej lekcji nie widziała, że śpimy, wycinamy daszek i nakładamy go na głowę. Odrysowujemy ołóweczkiem. Dosyć trudno to idzie, ale nie bójcie się, cel jest szczytny.
Cel jest szczytny.
Tutaj zaznaczamy po boczkach. O, właśnie tak. Wychodzi nam takie coś, nie wiadomo w sumie co, ale wycinamy to. Dokładnie wycinamy, bo jak wiadomo w szkole dokładność jest bardzo istotna. I wyszedł nam z tego taki jakiś placek. No jak my go tutaj przyłożymy? No nie przyłożymy, więc trzeba wyciąć bardziej. Przypominam, że jestem pani Makajani i robię eksperymentalne eksperymenty. Jeśli chcecie więcej, zapraszam tutaj, tam, tu subskrybować, pisać komentarze i swoje spostrzeżenia. Mamy takie coś, co teraz, jak to tutaj nałożyć? Proponuję wyciąć tutaj dziurki. Bierzemy taki oto sprzęt biurowy, czyli yy, dziurkacz i wkładamy tutaj nasz filc. Jak nie wchodzi, to go tam wpychamy. Dziurkujemy. To nie wyszło, to jeszcze raz. Lampka nam się aż głośniej, mocniej włączyła. Jeszcze raz. Teraz zdejmujemy okulary i wkładamy. Wierzcie mi, nikt nie zauważy, że śpicie. O, proszę bardzo, możecie w ten sposób, możecie w ten sposób i widzicie od tej i od tej. Gdyby pani was złapała, to wtedy tam rzucacie okiem, a tak po prostu przysypiacie. Jak przetrwać w szkole? Zestaw dwa. Mamy przed sobą przeróżniaste długopisy. Jeden taki, drugi taki. Co można zrobić z długopisu? No, jak nam się bardzo nudzi albo nam się już nie chce słuchać, co można zrobić z takiego zwykłego długopisika? Odkręcamy, to odstawiamy.
To nam tutaj wypada, to też nam wypada. Mamy więc ym, sprężynkę. Może nam się jeszcze do czegoś przydać. Mamy też ym, taki wkład do długopisu, też nam się może przydać. Końcóweczka. Y, tego też bym się chciała pozbyć. Spróbujemy. Nie idzie, może zębami. Ach, coś pękło, to nie mój ząb, nie bójcie się, to po prostu pękło to. Sprawdzamy, jest całkiem duże. Jak to można wykorzystać? Otóż w bardzo prosty sposób potrzebujemy kawałeczka kartki. I teraz ten kawałeczek kartki wkładamy do buzi. Ugniatamy ze śliną. Formujemy językiem. Turlamy z prawej do lewej. Dotykamy podniebienia. I teraz dmuchamy. W ten sposób możemy zaskoczyć naszą panią stojącą przy tablicy. Spróbujmy jeszcze raz. Nie wyszło. W takim razie spróbujemy ze ściągą z matmy. O, poleciało. Number three. Potrzebujemy trzech różnych książek, najlepiej słowników do języka angielskiego, które za chwilkę przyniosę. Mamy ze sobą tę oto wiedzę, ym, prawda, mamy malutką książeczkę, mamy średniutką książeczkę, mamy dużutką książeczkę i mamy jakże przydatne w szkole i często przemycane słodycze. Mamy takie y, skitlesy, kitlesy, skitlesy, skitlesy i mamy szogo, czoko, czoko, prawda? Jak to połączyć i jak to przemycić do szkoły? No otóż w bardzo prosty sposób. Otwieramy go i w środku wycinamy dziurę. Należy to robić delikatnie, nie nerwowo, ponieważ cel jest szczytny. Nie jest takie łatwe to wyciąć, ale wierzcie, że to, co tam włożymy, będzie idealne. Czy nam już wystarczy? Chyba tak, chyba nam wystarczy. Teraz przyklejamy gorącym klejem brzegi, żeby się nic nie wydało. Pamiętajcie, że gorący klej jest naprawdę gorący, a w szkole będzie Wam na pewno potrzebny, więc przyklejamy dalej.
Proszę, spróbujmy. Otwieramy. Proszę bardzo. A w słowniku taka oto tutaj dziura. Co włożymy do tej dziury? Nasze ulubione tiktaki. Nigdy nie wiadomo, czy jakiś chłopak nam się nie spodoba albo jakaś dziewczyna. Więc tutaj do środka wysypujemy tiktaki, zamykamy, pakujemy taką książkę do torby, kładziemy na naszym stoliku na języku angielskim i szukając słówka na literkę E, bierzemy sobie, patrząc, i zjadamy. Czwarty polecany przeze mnie wyprawkowy element, który powinien znaleźć miejsce w każdym plecaczku, to połączenie kleju i mleczka w tubce. Jak wygląda mleczko w tubce, każdy wie. Jest takie jakby troszkę żółtawe. O, wylało się. Mm, prawdziwe. Mm. Mm. Wyłączcie na chwilę, bo bym chciała zjeść. Mm. No dobra, dobra, okej. Wracamy do naszego programu. Klej, tubka, przezroczysty, mm, bardzo dobrze umyty. Pamiętajcie o tym, żeby wymyć go, wszystko z niego wylać, yy, wyparzyć wrzątkiem najlepiej, yy, otworzyć i nalać tutaj mleczko. Mm. Nalewamy mleczko, zakręcamy. Możemy w trakcie mm, mm, oblizywać. I teraz nikt, ale to nikt w szkole nas nie posądzi, że my mamy w tubce od kleju coś innego niż klej. Wygląda jak klej, zgadza się? Zgadzam. A teraz, co ty, Jasiu, robisz? Nic! Przychodzę do Was z kolejną rzeczą godną polecenia. Tobie się też będzie podobać, ja wiem. Mamy kredki, każdy ma różne kredki. My również mamy kredki. Otwieramy, rzeczywiście są kredki. Mm, potrzebujemy te kredki przeciąć i zdjąć z nich nożykiem. Możecie to zrobić z kredkami Bambino, yy, wszędzie dostępnymi. Nożykiem przeciąć kredeczkę, odstawić. Potrzebujemy tylko tego. Yy, opróżniamy wszystkie kolory. Proszę, kredek już nie mamy. Mamy za to różnokolorowe opakowania. Co dalej? Dalej, prawda, najlepsze na świecie brytyjskie krówki. Yy, otwieramy, formujemy z króweczki w domu kształt naszej kredki. Wkładamy do środka Zawijamy, no proszę bardzo. I mamy taką oto kredeczkę. Tutaj wkładamy, następna kredeczka też idzie. Tutaj wkładamy. I ostatnia nadzieja na nudną lekcję. Proszę bardzo. Teraz zamykamy ładnie. Przynosimy do szkoły pudełeczko, kładziemy na stoliku, e, po czym otwieramy do malowania, przecież w pierwszej klasie i, i w innych też nam się przyda, a w środku po prostu, mm, aż mi ślina leci. Mm, po prostu, mm, mm. Co robisz, Jasiu? Maluję! I nikt nawet nie zauważy, że są to krółeczki. Mm. No dobrze, dobrze, dobrze. Taką wyprawkę polecam każdemu. Nie wzbudza żadnych podejrzeń. I teraz strzelimy prosto w subskrypcję. Do zobaczenia następnym razem. Palec mocy!